Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Ja się nazywam Michał, e, Mohamed Reza Rezazadeh. Mieszkam w Polsce od dwa tysiące siedemnastego roku i od tamtego czasu mieszkam właśnie w Polsce i jestem Irańczykiem i kocham Polskę i mieszkam tutaj i już myślę po polsku, tak jak widzicie. E, starałem się bardzo i bardzo dobrze nauczyłem się języka polskiego i tutaj przedstawiam Wam. Ci, którzy obserwują mnie z Instagrama, oczywiście znają już Pudziana, Pujana, mojego kuzyna z Iranu. I Pujan właśnie dostał się na studia magisterskie, również tak jak mój brat, do Włoch. E, mój brat studiuje na południu Hiszpanii w Abruzji, a Pujan dostał się do Mediolanu na studia magisterskie i tam będzie studiował. I o, oczywiście jak tylko się ogarnął tam, zaprosiłem go do mnie, do, do Warszawy, przyjechał do mnie. Bardzo, bardzo jestem szczęśliwy, że jesteś, Pujan, e, tutaj z nami. Nie mówi po polsku, ale ja będę mówił po polsku lub po, po persku lub po angielsku. Zobaczymy, czym będzie bardziej komfortowo dla nas. خیلی خوشحالم از اینکه اومدی ورشو و به ما افتخار دادی و اینکه اومدی با من باشی، با مهمونای ما، با بیننده های ما باشی و خیلی هممون خوشحالیم از اینکه میخوای با همون صحبت کنی، از اینکه خواستی خواستی چیزی بگی، چی به لهستانی میتونی بگی، اینو میتونی بگی.
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs>
<laughs> Tak, dzień dobry. No, mieliśmy kilka dni bardzo, bardzo fajnych w Warszawie. E, nie ma bezpośredniego po, połączenia, bo akurat on znalaz-, znaleźliśmy bardzo tańsze loty z Turynu w, jakby we, we Włoszech do, e, do Polski, z Turynu do Wrocławia i potem z Wrocławia do Warszawy, bo jakby z, z Mediolanu do, Tury, do, Turyn, do Turynu e, też znalazł tani bilet i też miał znajomych do odwiedziny, więc też tak postanowił zrobić taką wycieczkę z Mediolanu do Turynu i potem do Wrocławia, i potem do Warszawy, i potem jutro będzie jechał autostopem e, do, do Wrocławia z powrotem i potem stamtąd do Turynu i potem znowu do Mediolanu. E, te dni, które Pujan spędzał tutaj z nami, Pujan albo po polsku możemy powiedzieć Pudzian. Pujan, where, where do you remember when, uh, when you first, when the first time you received this name Pujan?
Yeah, I remember. Uh,
It was in Urmia.
it was in Urmia when Boris and Ola, two of our friends, came to our home.
Boris and Ola right now are very famous people in Polish YouTube.
Then, yeah, and they called me Pujan for the first time.
<laughs>
Then I decided to <laughs> choose the yeah, choose this name for myself in Poland and for Polish guys that I have known.
Then you became Pujan. Yeah, this is nice. So, więc Boris i Ola z Planety Abstrakcji, pozdrawiamy.
Ah,
Kiedy e, przyjechali do Iranu pierwszy raz, właśnie E, nadali Pujanowi to imię Pudzian i stwierdzili, że dla Pujana naj-, najlepszym odpowiednikiem dla Pujana jest właśnie Pudzian. I od tamtego czasu e, Pujan, jak chce się przedstawić zawsze Polakom, mówi, że się nazywa Pudzian. E, żeby to zabrzmiało tak przyjaznej, albo nie przyjaznej tylko, ale bardziej znajomo Polakom. E, I teraz te dni, któ-, które razem spędzaliśmy tutaj w War-, w Polsce, bo to nie było tylko Warszawa i Wrocław, ale również byliśmy pod Piotrkowem Trybunalskim, spędzaliśmy cudowny, przecudowny, no, przecudowny event. E, spędzaliśmy noc, event Noc, Nocy Kupały. E, Noc Kupały co roku jest, e, jest jedną z imprez, jedną z wydarzeń, które jest zorganizowane przez autostopowiczów, przez Stowarzyszenie Autostopowiczów w Polsce. E, ludzi, które, przez ludzi, których kocham absolutnie i uważam, że naprawdę wykonają, wykonują ogromną, ale ogromną robotę, żeby połączyć, a nie dzielić. I to jest bardzo wartościowe dla mnie i bardzo chciałem Pudzian, jak przyjechał do Polski, e, żeby go zabrać na ten event i zabraliśmy. I to jest właśnie, tak jak widzicie, jest tutaj napisane Noc Kupały, autostopowa Noc Kupały dwa tysiące dwadzieścia trzy. Ja cały czas mam z tej imprezy, e, tę bransoletkę. Bransoletkę? O, pa, pa, paskę, ten, ten pasek mam cały czas. Więc, so tell us, Pujan, how did you like this event, Noc Kupały?
It was one of the best events that I've been there.
What, what, what was new for you?
Mm, <laughs> Almost everything was new, uh, but the best part of that event <laughs> was the time people um, got naked and mm, <laughs> went to the river for for swimming, and the hats.
Everything. <laughs> Went to the river. Yeah, jumped into the river.
It was hats to Yankee, Yankee that girls uh, were trained to the guys.
Ah, yeah, the wianki. Yeah, yeah. We're throwing to the, to the guys, yeah.
Yeah, it was the best part of that event. It was funny and um,
Yeah, a lot of nice people. Everybody's smiling. Everybody is uh, saying how happy they are and how beautiful life is.
yeah.
And this is very important for me, I think, to, I mean, for a lot of people, I mean, this is what life is about, to just uh, show that uh, this is actually what life is about. Więc po polsku bym powiedział, że właściwie dla Pujana te, ten event, to wydarzenie miało takie znaczenie, że pierwszy raz widział ty, tylu, tylu fajnych, uśmiechniętych ludzi, którzy są bardzo pozytywnie nastawieni do życia, do, do, do świata i uśmiechają się i właśnie pozytywnie bardzo patrzą na świat i tak naprawdę cieszą się z życia i uczą nas, jak się cieszyć z, z życia. E, Utożsamiają, utożsamiam się z, utożsamiam się z, z ty, tymi ludźmi bardzo, bo też jestem pełen życia, pełen uśmiechu, pełen radości do życia, nawet bo nie było nas dwóch tylko, by, byliśmy w czworo e, i jak tam jechaliśmy, wynajęli, wynajęliśmy samochód. Pierwszy raz w Polsce wynajmowałem samochód, e, co też było bardzo, bardzo ciekawe i fajne doświadczenie moim zdaniem. Że jeszcze nie oddali mi kaucji, ale jak oddadzą, to bym powiedział, jeszcze potwierdzę że wam, że było bardziej, bardziej, bo to było kilka dni temu dosłownie, jak oddaliśmy ten samochód. Naprawdę znaleźliśmy w bardzo fajnej cenie, że nawet wyszło taniej niż, e, taniej niż jechanie po, a pociągiem, a już, że mamy więcej niż dwadzieścia sześć lat wszyscy, e, to nie dostalibyśmy zniżek e, po, w pociągach. W każdym razie e, wyszło, wyszło bardzo tanio, tak, tak cenowo i nawet w pewnym momencie, jak e, ja prowadziłem, e, jak jechałem bardzo mało, ale bardzo mało szybciej niż odpowiedni, niż, niż, niż ta prędkość, która jest, jest dozwol, niż dozwolona prędkość. I policja, policja nas zatrzymała i no, ja, ja byłem w szoku, bo ja miałem pewność, że tam można tyle jechać. Że ja jechałem chyba sześćdziesiąt dwa, a tam dozwolona była pięćdziesiąt, tak, coś takiego, bo teren był zabudowany, ale ja nie widziałem, że jest teren zabudowany, bo nie było żadnego tego, żadnego znaku. A no pani policjantka mówi, że tak jest, a ja mówię, że ale naprawdę nie wiedziałem, że jesteśmy młodymi studentami. Ja to, że ja będę studentem, znowu dzisiaj się zapisałem na studia magisterskie. I no, powiedziałem im, że no tak jest i właśnie, że, że przepraszamy, że bardzo żałujemy i że prosimy, jakby ja mam naprawdę czyste prawko od, ja od prawie dziesięciu lat już będę miał, tak, od dziewięciu lat mam prawo jazdy i od tamtego czasu ani razu nie dostałem e, żadnego, nic, żadnego negatywnego punktu, ani nic takiego, ani mandatu. Zresztą raz dostałem mandat, ale to opłaciłem od razu, bo to, to była inna sprawa w sumie, to też e, przekroczenie prędkości, ale to było kilka, kilka lat temu. E, no i powiedziałam, żeby dała nam pouczenie i powiedziała, że tak, rzeczywiście pan ma bardzo czystą kartę i że i najpierw powiedziała czterysta złotych i siedem punktów, kar-, e, punktów karnych, a ja bardzo, bardzo prosiłem, powiedziałam, że nie, naprawdę to jest e, e, bardzo dużo, że, na, na, że jesteśmy biednymi studentami, że pomaga, pomóc czy proszę i tak dalej. No i była bardzo miła i po krótkim czasie, po krótkiej rozmowie właśnie e, dała się przekonać, że rzeczywiście nie wiedzieliśmy, że naprawdę jakby to nie było od nas, jakby też nie było tak bardzo e, niebezpieczne zachowanie z mojej strony, żeby, żeby nie dać mi tego mandatu i całe szczęście jest, <laughs> jeśli, jeśli mnie słucha e, Nie wiem, ja też nie przedstawiłem się, że mam kanał czy coś, bo zazwyczaj tego nie robię e, ludziom po prostu z ulicy. Ale jeśli jakimś cudem to ona to zobaczy, to jestem bardzo, bardzo wdzięczny, bo naprawdę to, co się wydarzyło, to, jest, to był pierwszym cudem tego naszego wyjazdu. I ten wyjazd, który e, odbył się, był naprawdę pełen, pełen takich cudów, takich cudownych momentów, takich bliskich, głębokich relacji, głębokich rozmów, głębokich takich, że czuliśmy, że zanurzyliśmy się w kulturę słowiańskiej, w kult-, w słowiańską, że zanurzyliśmy się w tę nową rzeczywistość, która jest właśnie Noc Kupały, najdłuższa, najdłuższy dzień roku. To, co dla mnie i dla Pujana z Iranu, to było naprawdę niesamowitym doświadczeniem. E, opowiadał Pujan, że w tym momencie, kiedy wszyscy się rozebrali i jakby wskoczyli do rzeki i że kobiety miały te wianki i one też wyrzucały, jakby rzucały tymi wiankami do facetów i po, po prostu to było niesamowite. Bardzo, bardzo, bardzo e, on się cieszył i się zdziwił też zarazem, że wow, jak bardzo fajne może być takie, takie świętowanie i święta w Iranie. How do you... Okej, teraz powiem, zapytam i e, powiem wam, jak wyglądają takie święta właśnie w Iranie. How do you uh, compare this kind of celebrations in Iran and in Poland? Like now you you experienced uh, the Polish Polish traditional, uh, you know, um, um, celebration, and if you want to compare it with some Iranian traditions, how what do you say?
I think we don't have any celebration like this in Iran, but uh, <laughs> uh, like that party <laughs> is illegal in Iran.
<laughs> Every, everything is illegal there, right? Yeah.
Uh, but the most familiar familiar uh, party in Iran is Chaharshanbe Suri, which we burn uh, some seven different parts of fire uh, uh, on the ground, and it was one uh, in this party in Poland, but fire <laughs> is the thing, is the only thing that is uh, similar in parties in Iran <laughs> and in Poland.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. And in Poland, <laughs> okay. To mówi, że jedynym elementem wspólnym tych dwóch e, świętowań w, w Iranie i w Polsce, e, tak jedno święto miało irańskie na myśli, zaraz odpowiem jakie. To jest ostatnia środa roku w Iranie i to występuje w marcu, bo rok irański kończy się dwudziestego marca i dwudziestego pierwszego marca to jest nowy rok irański zawsze. I osta- to jest, można powiedzieć, że to jest ostatni, ostatnia, ostatnia środa zimy również, że w, w Iranie się świętuje i robi się tam siedem ognisk No, siedem, siedem ognisk takich mniejszych, przez które można przeskoczyć. I w tych ogniskach się spala rzeczy, które, których już nie potrzebujemy w trakcie roku. Na przykład jeśli mamy to wiadomo, jakby no nie, nie jesteśmy jebnięci, za przeproszeniem, jakby plastików nie, plastiku, jakby plastikowych rzeczy nie, nie spalamy nigdy, nigdy. Jakby mówię też do ludzi, którzy spalają rzeczy, lubią spalić rzeczy. Bardzo wam proszę, bardzo was proszę, żebyście nie spalali e, plastikowych rzeczy. Błagam wręcz, bo jakby kocham naszą planetę i chciałbym dłużej, e, żeby trwała ta planeta. Ale wracając do tematu, do naszego poprzedniego wątku, tak, plastikowych rzeczy nie, nie, nie spalimy, tylko rzeczy, które jakby, których palenie nie, nie, nie przeszkadza jakoś, e, jakoś w środowisku i powietrzu, <clears throat> nie, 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 że zaniesz, nie zanieczyszcza po prostu tego środowiska. E, więc e, to spal, robimy, ro, robimy siedem ognisk i na każdym z tych ognisk e, robimy, przeskak-, przeskakujemy przez e, każde, każde ognisko i celebrujemy w ten sposób e, nowy rok i mówimy, że oddali, oddalamy się od tych rzeczy, których nie potrzebujemy i przygotowujemy się na wiosnę i tak dalej. I że ogień jest jedynym wspólnym elementem, który widzieliśmy i na Nocy Kupały, i na irańskich e, cele-, e, świętach, które, które Wujan też doświadczał. I jakby bardzo fajna rzecz, którą razem mamy ostatnimi dni, dniami tutaj jakby u mnie w Warszawie, jest to, że e, bardzo dużo rozmawiamy ze sobą po gilaki. I no tak jak e, niektórzy z was wiedzą, pewnie jak nie wiedzą, ja jestem, my pochodzimy z północy Iranu i na pół-, północy Iranu mówi się w języku gilakim. E, I gilaki jest e, takim językiem, który jakby, w którym mówi tylko moja babcia. Na przykład moja babcia nie mówi po persku. My z Pujanem ze sobą mówimy po persku, ale nasi rodzice do nas mówili po persku, ale mm, nasi rodzice między sobą mówili po gilaki. No tak jak wychowali się w tym języku, bo są ze wsi po prostu. I nasi rodzice nie mówili w gilaki, dlatego że do nas, dlatego że nie chcieli, żebyśmy mieli akcentu, jak będziemy chodzili do szkoły. Wiesz, bo tu kadr najadł.
Okay.
Ewa, i to, że to jest bardzo ciekawe dla naszych rodziców, dla, dla nas, żeby mówić po, po gilaki. I właściwie my doskonale znamy gilaki, więc mówimy ze sobą po gilaki e, z Pujanem od czasu do czasu, bo i to zajebiście nas przypomina nasze czasy, kiedy byliśmy w Iranie i ten czas, kiedy e, spędzaliśmy po prostu e, na wsi, bawiliśmy się i tak dalej. Dzisiaj ugotowaliśmy tutaj e, Jedzenie z północy Iranu również, e, wege- wegetariańskie jeszcze, wegańskie, nie, wegańskie, nawet wegańskie, tak. E, I bardzo się cieszę. E, w tym roku w Czeremsze będę, kochani, i wiedzcie o tym, że w Czeremsze będę prowadził warsztaty kulinarne. E, Będę przygotowywał trzy dania, czyli przedstawkę, e, główne danie i deser, wszystkie wegetariańskie. E, I to są dania z północy Iranu. E, I będę prowadził te warsztaty na festiwalu muzycznym w Czeremsze, bo Czeremcha to jest miejsce na Podlasiu, do którego należy moje serce. I przyjaźnię się z ludźmi stamtąd i absolutnie chciałbym coś pozytywnego robić znowu. Rok temu miałem prelekcję tam, a miałem rozmowę z cudowną Anią Maruszeczko, a w tym roku będę miał e, tę, e, tę, tę okazję, tę przyjemność, żeby prowadzić dla, dla Was warsztaty kulinarne. No i żebyście mogli też się nauczyć czegoś dobrego. I mamy taką e, myśl, żeby też e, zmienić trochę content mojego kanału z takich rozmów na content bardziej kulinarny na najbliższy czas. Ale jeszcze to jest tylko plan i do zrealizacji tego mamy trochę czasu. E, I no, i to przyjdzie, nadejdzie ten moment i będę wam dawał znać. Trzymajcie się, dziękuję, że byliście z, z nami i dziękuję Pujanowi również za to, że e, spędzał te ponad tydzień ze mną, e, z moim zakręconym życiem, dał, dał radę i dowiedział się, że jak cudownie się żyje w Polsce i w Europie, to już żyje trochę we Włoszech, ale że dowiedział się, jak mi się żyje tutaj w Polsce, więc bardzo, bardzo się cieszę i wam również dziękuję za to, że oglądaliście nas i e, słyszeli, słuchali, wysłuchaliście nas. E, jesteście cudowni. Do następnego i trzymajcie się. Cześć. Hey.
Cześć.
Uh, do you want to say something?
I love you, Polish guys <laughs> and people.
Guys? People. Hi.
People. <laughs> Polish people.
<laughs> Polish people, yeah. Guys and girls.
Yeah, of course.
<laughs> Tak, że kocha Polaków i to jest super, bo jakby właśnie dzięki mnie też spotkał takich Polaków, których nie da się nie kochać.
And you're great.
Właśnie tak, tacy Polacy są wokół mnie. E, dziękuję wam za to, że jesteście w takim razie, tak jak Pujan powiedział, i cudownie, że jesteście. Pa!
Bye.
Bye!